Gminny Ośrodek Kultury w Małym Rudniku już po raz drugi był gospodarzem tematycznego spotkania pod nazwą Inspiracje. Tym razem motywem przewodnim był sport. Z mieszkańcami gminy spotkał się mistrz świata w kulturystyce z minionego roku Tomasz Kawski.
Niewiele osób wie o jego wielkich, uważam, sukcesach. Dlatego to spotkanie tutaj dzisiaj, żeby mogli też zadać mu pytanie i przede wszystkim dowiedzieć się o jego osiągnięciach.
Bardzo fajna sprawa, bardzo fajna inspiracja tu dla y, wszystkich takich młodych ludzi, którzy y, sami poszukują w tej chwili być może jakiejś drogi, y, kierunku, niekoniecznie kulturystyki, bo wiadomo, że sport <laughs> jest taki szeroki, że można z różnych dyscyplin korzystać.
Tytuł czempiona Tomasz Kawski uzyskał w październiku podczas zawodów rozgrywanych w Gdańsku. Jak sam wiele razy podkreślał, w swoim życiu nie skupiał się na szukaniu tytułowych inspiracji, co nie znaczy, że sam nie może się nią stać.
Ja, że tak powiem, nie miałem inspiracji do rozpoczęcia tego. Gdzieś tam w głowie coś się urodziło. Tak jak wspominałem kiedyś, był to różnego rodzaju sport, a skończyło się na kulturystyce <laughs> i jestem z tego bardzo zadowolony.
Pewnego rodzaju inspiracje, motywacje czy też wzory do naśladowania są dziś niezwykle ważne w poczynaniach młodych ludzi. Stąd też organizacja podobnych spotkań w podgrudziądzkim Goku.
Uważam, że teraz młodym ludziom brakuje wzorców, a Tomasz Kawski na pewno takim wzorcem będzie dla niejednego młodego człowieka. I nie chodzi tylko o kulturystykę, ale o sport szerzej rozumiany.
Na spotkaniu z Tomaszem Kawskim idea organizowania podobnych wydarzeń się nie kończy. W najbliższym czasie planowane są kolejne inspirujące rozmowy połączone z uczestnictwem mieszkańców gminy.
Poszukujemy cały czas osób z terenu gminy Grudziądz, które się czymś zasłużyły dla naszego rejonu, które osiągnęły sukces.
Dla samego mistrza tego typu spotkanie było pierwszym od czasu zdobycia wspomnianego złota.
Jakoś tam nie zmieniło nic w moim życiu to zdobycie tego tytułu, y, jakiś ogrom y, <laughs> rozpoznawalności na ulicach. Tak jak kiedyś wspominałem, to jest sport dość niszowy i być może też, też dlatego ranga tego medalu jest powiedzmy niższa, niż bym go osiągnął w jakiejś innej dyscyplinie. Tak jest moje zdanie na ten temat.
Po spotkaniu czas przybyłym gościom umilił koncert grupy muzycznej pod przewodnictwem Daniela Grzybowskiego.